Akinatora. Wpiszcie w komentarzach, co w następnym odcinku mam zgadnąć. Dołączę swoją tą. Dobra, teraz dzisiaj zgadujemy, czy Akinator zna mister Beasta. Dobra, zaczynamy. Twoja postać... Tw, czy twoja postać jest dziewczyną? Nie, mister Beast nie jest dziewczyną. Nie. Czy twoja postać jest youtuberem? Tak. Czy twoja postać ma związek z Minecraftem? Yy, chyba... Chyba... Chyba tak. Czy twoja postać ma ponad milion? Tak. Czy twoja postać grała w Polsce? Nie. Czy twoja postać Nie wiem. Czy twoja postać pije wino? Michelle? Nie wiem. Widzowie, piszcie w komentarzach, co mam zgadywać. Dobra? Piszcie. Piszcie, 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 piszcie. Szybko piszcie. Piszcie. Dobra? Dobra. Czy twoja postać ma ogol brodę? mister Beast nie ma ogolonej, trochę ma zarost, ale no damy, że tak. Twoja postać nosi z, wstążkę we włosach? Nie wiem. Czy twoja postać używa no w, Wczesnych przedmiotów. No używa chyba, nie wiem. Napiszę, czy twoja postać pochodzi z serialu, serialu se, sa, nie wiem. Czy twoja postać stoi na bal, bamie, bra, brami, c, czas, nie wiem. Nie, to nie był on. To by miał być mister Beast. Widzowie, on się nie zna Akinator, wiecie. No nie zna mister Beast. O, tego. No, no damy, że niby tego. Bo jak nie ma mister Beasta albo Enzi. Dobra, damy to i to. No jak nie mam mister Beasta. Dobra, widzowie, to mam za minutę, to mam za tyle, to, to szybko minie. No dobra. Co wygraliśmy, widzowie? Um, nic, widzowie, nic. Dobra, widzowie.